Kochani, dzień dobry, witam was. No jak witam, jak witamy miało być.
Witam, witamy.
Kochani, dzień dobry, witamy was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy 17 marca.
Czy dzisiaj jest Black Friday? Czy dzisiaj jest ten dzień?
Nie, jaki Black Friday?
Nie!
Dzisiaj są moje imieniny.
No zobacz, dzisiaj są imieniny Patrycjusza.
Kochani, dzisiaj jest fantastyczny dzień, właśnie pakujemy się, zaraz zrobimy sobie śniadanko i uciekamy w nasze ulubione miejsce. Jak co roku, jak od kilku lat naprawdę dobrych, wybieramy się do mojego ulubionego hotelu w Warszawie, także będziemy imprezowali, będziemy świętowali, będziemy cieszyli się naszym towarzystwem. Kto z nami tego dnia będzie, musicie obejrzeć ten film do końca.
Jest to taka słodka tajemnica.
No, jaka słodka, żadna słodka tajemnica.
<laughs>
Widzimy się, kochani, już niebawem, także bądźcie z nami.
Zanim wyruszymy z domu, zanim wyruszymy na podboje, oczywiście nie obędzie się bez przepysznego śniadanka w postaci pierogów z mięsem od babci. Słuchajcie, to już jest chyba taka nasza tradycja, że za każdym razem, kiedy mamy jakieś takie wydarzenie, gdzie nie ma nas 1-2 dni w domu, czy nawet przed wyjazdem, śniadanko rozpoczynamy właśnie w ten sposób, aby mieć pełne siły, ręce, energię do działania. Także zaraz rozpoczynamy gotowanie. Wystarczy w sumie ciepła woda, lekko posolona i śniadanko będzie gotowe. No i zapomniałem oczywiście o najważniejszym, więc dziękujemy babciu za przepyszne pierożki. No i wyruszamy w drogę, jedziemy teraz jeszcze na chwilę do Wola Park, musimy zrobić drobne zakupy na dzisiejszą imprezkę. Mówiłeś w ogóle, jaki jest dzisiaj plan?
Nie, absolutnie nie mówiłem. Kochani, powiedzcie mi proszę, czy wy... Poczekaj, może zamknę sobie tutaj.
No nie zamykaj mi tu.
Zamknę, bo wyglądam niekorzystnie. Zobacz, jak mnie prześwietla.
Wyglądasz bardzo korzystnie. No, założyłeś teraz te pingle i nic nie widzisz. I mi mówisz...
Nie, teraz to w ogóle nic nie widać. Poczekajcie, włączę to jeszcze raz. Kochani, powiedzcie mi proszę, czy wy też świętujecie imieniny, urodziny, wszystkie okazje, jakie są tylko możliwe. Muszę jechać bardzo, ale to bardzo powoli, ponieważ wieziemy ze sobą bardzo cenny ładunek i tym razem nie chodzi tutaj o mnie, <laughs> tylko o alkohole i różnego rodzaju suweniry na dzisiejszy wieczór.
No. Chyba go słychać. Tak, oczywiście Patryk tylko potrzebuje zapalnika typu jest okazja do świętowania, więc świętuję.
Ups. O panie Jezus! <laughs> Ale panie, bardzo przepraszam, ja tu tylko...
Ale u mnie w tradycji nie było świętowania imienin.
U mnie była zawsze tradycja świętowania wszystkiego. Ja taką tradycję wprowadziłem. Imieniny, urodziny, Dzień Dziecka. Po prostu to były zawsze imprezki. Ja jakbym mógł świętować Dzień Psa czy Kota, to też bym świętował.
Więc ja myślę, że musimy jednak załatwić sobie tego pieska, to będziesz miał okazję jeszcze jeden dzień w roku do świętowania. Jego...
Że tak powiem, nie dla psa kiełbasa.
Tak, więc...
Zobaczymy, co czas pokaże i co czas przyniesie, a czas jest hojny w różne obfitości, także...
Boże, co było w tych pierogach?
Nic nie było w tych pierogach, ja po prostu mam... Poczekaj. Dzień dobry, ja mam dzisiaj imieniny, tak.
Boże, tragedia. Czerwone.
No, Przemysław, ja tylko podjeżdżam.
Szarpiesz, a mamy ładunek cenny. Nie powiedziałeś w końcu, jaki jest plan na dzisiejszy dzień.
To ty opowiedz, bo ja jestem skupionym kierowcą.
Dobrze, to mi proszę nie przerywać w takim razie, zabieram ci kamerę sprzed nosa. Plan na dzisiejszy dzień jest taki, że mamy część oficjalną, czyli kolację z rodzinką, z najbliższymi w restauracji w hotelu Sheraton, restauracja In Asia, więc będzie taka azjatycka kuchnia. My bardzo...
Jedna z najlepszych, w ogóle ja uważam, że najlepsza w Warszawie.
Chciałem powiedzieć, to mi przerwałeś, miałeś tam się nie włączać, nie kieruję specjalnie na ciebie kamery.
Dobrze, już się nie odzywam. Kochani! Ta ekspresja jest niesamowita, ja naprawdę, ja wiem, że niektórzy mają mnie już dość, bo ja cały czas się czymś podniecam, ale taki mamy klimat, taki mamy czas, czy ja jadę prosto?
Ale dzisiejszy dzień jest w ogóle jakiś taki pozytywny.
Tak, ty wstałeś i już się nakręciłeś odpowiednio, a mnie jeszcze to bardziej tak jak taki powerbank wsadziłeś i mnie odpaliłeś.
<laughs> Boże, tak więc nie dasz mi skończyć. Mamy tą część oficjalną, czyli kolację właśnie w restauracji In Asia, najlepsza kuchnia azjatycka w Warszawie, to raz, a później mamy część nieoficjalną, czyli zapraszamy wszystkich do apartamentu już na takie tańce, hulańce, swawole z drobnymi przekąskami na słodko.
Oj, z przekąskami.
No i nie takimi drobnymi. <laughs>
Nie, to będą przekąski na bogaciej. Na bogaciej.
Dobrze, kończę, bo zaraz utkniemy gdzieś na jakimś drzewie.
Ja zaraz głową przebiję po prostu sufit i będziemy mieli cabrio.
Słuchajcie, oczywiście co Patryk prowadzi, temperatura ustawiona na 25 stopni.
Przemysław, to ty mi to żeś ustawił, ja się cały po... Co ty mi tu wiejesz?
Niech tu wpadnie trochę świeżego powietrza.
Weź mi to, weźcie to wyłączcie, wyłącz to.
No,
Przemysław, jeszcze jest, nie ma jeszcze wiosny, jest dopiero 10 stopni niecałe. Nie, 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 Boże, jak mi mokro.
o, i to... No, od tej temperatury.
No bo jak mi że się odpalił na 25, to się nie dziw.
No, to ty sobie odpaliłeś, ty przecież kierujesz.
No ja sobie odpaliłem, bo mi było zimno w garażu.
A odpaliłeś sobie pod...
Poczekaj, poczekaj, ja muszę tu zjechać na...
Tak, uważaj, bo tu też metro budują, więc nie ma zjazdów.
Of all my lessons, siempre parece saber cuándo volver a mí. Of all my blessings, eres la fruta que da bendición pa' mí. Of all my
No i jesteśmy, my już zameldowaliśmy się w moim ulubionym hotelu, w moim ulubionym apartamencie. Ostatnie moje urodziny możecie kojarzyć właśnie z Sheratona, ale z apartamentu prezydenckiego. A ten według mnie ma taki obłędny klimat. Zobaczcie, jak cała Warszawa, całe miasto wchodzi tutaj do wnętrza. Przejdziemy teraz z głównego salonu do sypialni. Uwielbiam wystrój tych Uwielbiam w ogóle, zobaczcie te szafy, tę łazienkę, czuję się tutaj jak w domu. Tutaj macie jeszcze szybki rzut na salon od tej strony. Jeszcze nie ma żadnych tutaj poustawianych rzeczy, które będą na imprezę szykowane, ale zrobię wam rzut tak, żebyście mogli sobie zobaczyć, a co po niektórzy odświeżyć, jak tutaj jest fantastycznie.
I still fall for you. Still fall. I'm on my way. I'm on my way. I'm on my way.
Prawie doszło do rękoczynów, dawno tego nie było, ale z Patrycjuszem mieliśmy lekkie nieporozumienie, różnicę zdań w kwestii tego, jak porozkładać te wszystkie rzeczy na imprezkę imieninową, która odbędzie się tam dokładnie za tą ścianą, więc pozostawiłem tą przestrzeń Patrykowi, to jest w końcu jego święto, jego dzień, niech sobie ustawia tak, jak chce. Ja dlatego przeniosłem się do łazienki, rozpakowuję właśnie kosmetyki i będąc przy kosmetykach właśnie chciałbym Wam opowiedzieć o jednym fajnym, nowym produkcie, który testujemy już od jakiegoś czasu, przede wszystkim ja testuję od jakiegoś czasu. Już Wam mówię, o co chodzi. Marka Veoli Botanica wypuściła ostatnio na rynek nowy, nawilżająco odbudowujący tonik z ceramidami i kwasem hialuronowym. Jest to tonik, który dedykowany jest na skórę taką podrażnioną, zaczerwienioną, wysuszoną i ja przyznam szczerze, że na mnie ten tonik ma bardzo fajny wpływ, z tego względu, że ostatnio, jak wiecie, byliśmy cały czas w rozjazdach, cały czas w podróży i ta moja skóra na twarzy zrobiła się taka naprawdę bardzo przesuszona, z tego względu, że w każdym hotelu jest inna woda, inne powietrze, inne ciśnienie. Wszystko wpływało na to, że ta skóra zrobiła się taka, no wiecie, nie za ciekawa i za pomocą tego tonika, który ma bardzo taką fajną, kremową konsystencję i tworzy na skórze taką naturalną barierę, pomaga ją odbudować, pomaga ją też nawilżyć bardzo mocno, więc zaraz Wam pokażę w ogóle, jak wygląda konsystencja tego produktu. Szybka zmiana kadru, musiałem ustawić kamerę na siebie tak, aby Wam pokazać, w jaki sposób ten tonik działa na żywym organizmie, czyli na mnie, więc przygotowałem już sobie tutaj cały zestaw, którym jest oczywiście rozruba, którym jest oczywiście tonik. Zobaczcie, będziecie mogli teraz widzieć, jak kremową konsystencję on ma i po rozsmarowaniu fajnie on się w ogóle rozprowadza na skórze, bardzo szybko się wchłania, tworząc na skórze taką bardzo naturalną, delikatną barierę i ta skóra jest od razu bardzo mocno nawilżona, napięta, więc bardzo fajny, delikatny produkt, który też przede wszystkim bardzo ładnie, subtelnie pachnie i dodatkowo bardzo fajną rzeczą jest jego skład, gdyż w składzie ma ceramidy, kwas tłuszczowy oraz cholesterol w proporcjach 3:1 na 1, więc generalnie bardzo, bardzo fajny tonik, który fajnie zachowuje się na skórze, bardzo fajnie pachnie i w związku z Właśnie tym, że jest to nowość na rynku, marka Veoli Botanica przygotowała dla Was kod zniżkowy minus 20% z kodem strzala20 na cały asortyment na stronie internetowej Veoli Botanica oraz dodatkowo, jeżeli chcielibyście skorzystać z tego przepięknie pachnącego olejku różanego, który pokazywaliśmy Wam ostatnio z kodem strzala1, przy zakupach powyżej 269 zł ten olejek otrzymujecie za złotówkę. Więc generalnie przychodzę dzisiaj do Was z dwiema promocjami. Pierwsza to jest strzala20, który daje Wam 20% zniżki na cały asortyment oraz strzala1, który pozwala Wam zakupić ten oto przepięknie pachnący olejek za złotówkę przy zakupach powyżej 269 zł. Więc pozostawiam Wam w opisie pod tym filmem całość informacji z bezpośrednimi linkami do tych właśnie produktów.
Of all my lessons, all my lessons, siempre parece saber cuándo volver a mí. Of all my blessings, all my blessings, eres la fruta que da bendición pa' mí. Of all my lessons, I still fall for you. Still fall. I'm on my way, I'm on my way, I'm on my way. Voy en camino, voy en camino, voy en camino. Oh, oh, oh.
No i dotarł do nas torcik weselny.
Weselny tort! Halo! Hello! Dobrze, ja właśnie schodzę po rodziców, także kochani, ja lecę po rodziców, Aneta dzwoni, wszyscy jadą, a ty Przemysław zabaw tutaj naszą ekipę.
Zobaczcie, doszły do nas pierwsze słodkości. Boże, jak to wygląda przepysznie.
Kochani, ja już jestem prawie gotowy, ale zobaczcie, czy wy kojarzycie ten kadr. Aneta już jest, przed chwilą wzięliśmy wspólną kąpiel i wspólny prysznic. Oczywiście żartuję. Dawno cię, Aneta, tutaj na kanale nie było. Wszyscy pytali, co u ciebie, zobaczcie.
A ja tak bardzo się stęskniłam.
Zobaczcie, jak Aneta pięknie wygląda. No po prostu wyglądasz jak nie ty. Nowa fryzura, nowe ciało, nowe wszystko.
Dziękuję.
Wyglądasz naprawdę oszałamiająco. Powiedz mi, czy ty jesteś gotowa na świętowanie moich imienin? No może gdyby nie ten ręcznik tutaj, bo gdybyś widziała go w kadrze, to byś się zdenerwowała.
Myślę, że tak, ale musisz mi pomóc zapiąć jeszcze bransoletkę. Nie.
Naprawdę?
No gdzie? Przecież to jest Gabrysia.
To jest Gabrysia.
Zobaczcie, jest już też i mama. Będę wam chyba pokazywał każdego po kolei. Wy jak zwykle, nie to żebyście się dobierały, ale wyglądacie prawie tak samo.
No, oczywiście.
Ale pierwszy raz nie na czarno.
No jak nie na czarno? No to jest czarne z połyskiem.
No ale ty masz różowe. To jest szare.
Tak, ja mam trochę... To jest szare, tak. No ale podobne. No, mówię, że podobnie jesteśmy ubrane. Tylko że ja mam pióra piękne.
Różowe. Nie czarne.
Różowo-czarno-kremowe.
<laughs> To może teraz jeszcze. I teraz w drugą.
No ale coś się nie idzie wam to Tak,
Takie naturalne.
Ale to mam coś mówić?
coś wam... Nie, no nie, to jest zdjęcie.
Jakie zdjęcie? Nie robisz zdjęcia.
<laughs> Oczywiście, że tak. Kochani, zobaczcie, ja mam na sobie taki stary, ten garnitur ma chyba z 5 lat, szyty na miarę i go odgruzowałem, odkopałem. Powiedzcie, czy on nie wygląda dobrze? Ja naprawdę uważam, że wygląda bardzo ładnie. Przemysław, proszę się...
Wygląda bardzo ładnie z tego względu, że ja ci powiedziałem, żebyś go założył, więc to jest moja inwencja twórcza, żebyś tak dzisiaj wyglądał.
Przemysław, ja ci chcę powiedzieć, że po twojej lewej czy prawej? Po twojej prawej znajdują się próbki, którymi będą dzisiaj wszyscy nasi goście pachnieli. Także zaraz wezmę mamę i Anetę tutaj do łazienki, żeby nam powiedziały, czy im się podobają. Przemysław, to jest po prostu coś cudownego.
Ale... Oła.
Aż tak? Na tym właśnie nam, kochani, zależało, żeby one aż zatykały, ale nie duszą, prawda?
Nie, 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 ale Boże, ja się rozpływam. Dla mnie ten akurat zapach, to wam mogę zdradzić, z tego względu, że będą dwa zapachy. Jeden to jest cały Patryk, a drugi zapach to jestem cały ja. Właśnie się popsikałem moim zapachem i naprawdę jest...
Przemysław, miało być teraz ujęcie ze mną, a ty jak zwykle mi się w kadr wpierniczysz i potem wszyscy mówią, a, że mnie mało we vlogach i tak dalej, a jak ma być mnie dużo we vlogach, jak ja jestem najlepszym operatorem?
Tutaj mięsa, to może sobie wybrać sałatkę z rzepy i tofu. Później danie główne, pyszny ten karmazyn taki w liściach pieczony, albo policzki wołowe i jeszcze lepsze.
Mhm.
I później też deserek, albo owoce, albo ciastko czekoladowe. Więc tak sobie każdy kelnerka zanotuje i my będziemy już później serwowali tak, co sobie wybierze.
Dobrze. Dobrze. No to wszystko wiem.
No tak jak pięknie Marcin zaprezentował, jesteśmy właśnie w restauracji In Asia na menu Early Birds.
Ale Przemysław jak lubi w zwolnionym tempie i po cichu.
<laughs> Nie, nie mówię wcale, no bo tutaj widzę, każdy się mądrzy.
Tak.
Słuchajcie, jesteśmy na menu, które składa się z trzech potraw, przystawek, dania głównego oraz deserów. Marcin pięknie zaprezentował, co warto wybrać, także...
Słuchaj, powiedzieć to można wszystko. My czekamy, aż zasmakujemy tego wszystkiego.
Słuchaj, ja Marcinowi ufam w 100%. Co on by nie polecił, to ja to zjem. Nawet jakby to miały być, nie wiem, jakieś mrówki w sosie ze ślimaków. <laughs> Nie wiem.
O, Przemysław.
To co w takim razie, zanim jeszcze zaczniemy ucztę i biesiadę, twoje zdrowie, wszystkiego najlepszego.
Tak, zaczniemy ucztę, napijmy się. Bardzo dziękuję wszystkim za obecność. Zdrówko.
Które są z grilla, one są podane sosem orzechowym, albo sałatkę z wędzonego tofu, rzepy i tam są też sałaty i sos sezamowy. Jeżeli chodzi o danie główne, to mamy karmazyna, on jest pieczony w takich liściach bananowca z mlekiem kokosowym, ziołem, bardzo pyszne danie i fajnie wygląda. Ale też mamy pyszne policzki, one są w curry z warzywami i udonem.
Wołowe, dodam.
Tak, policzki wołowe oczywiście. Nie używamy w ogóle wieprzowiny w Polsce, muszę powiedzieć, od paru lat. I jeżeli chodzi o deser, to mamy ciastko czekoladowe albo owoce krojone. To tutaj już Państwo muszą sami zdecydować. No i życzę smacznego.
Bardzo
Dotarły do nas właśnie przystawki. Anetka, co zamówiłaś?
Ja zamówiłam sałatkę z tofu
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo, smacznego.
z jakimś magicznym sosem. Jeszcze nie wiem jakim, ale
Tak? Wygląda obłędnie. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy. Sałatka z marynowanej rzepy z wędzonym tofu i sosem sezamowym.
tak, wygląda pięknie.
Wygląda przepięknie. Ja sobie zamówiłem tutaj satay z kurczaka z sosem orzechowym. Wygląda i pachnie przede wszystkim też obłędnie. Tutaj babci zamówiłem dokładnie to samo. Babcia się dzisiaj wzoruje na moich smakach. <laughs> No ale wygląda to naprawdę przepysznie, a pachnie to już w ogóle rewelacyjnie.
All my blessings, all my blessings. Eres la fruta que da bendición pa' mí. Of all my lessons, I
Dotarły do nas dania główne. Zobaczcie, ja zamówiłem sobie policzki wołowe. U babci na talerzu jest karmazyn. No wygląda przepysznie, pachnie to jeszcze lepiej. Anetka, co zamówiłaś? Rybka.
Karmazyn w liściach bananowca.
Ale wiesz co, rybki lubią pływać. No jak to?
Ja mam winko.
No właśnie, to zdrówko.
Zdrowie Patryka.
Właśnie przyszliśmy z Anetą do apartamentu i szykujemy słodkości dla moich gości. Powiedzcie mi proszę, czy wy widzieliście kiedyś takie dzieła sztuki? Justyna, sekunda, to jest po prostu obłęd, to jest nadzienie z marakują, czyli takie, jakie najbardziej lubię. Anetka, powiedz mi, czy ty jesteś gotowa na spróbowanie tego wszystkiego?
Ja? Tak.
Zobaczcie, jaki Aneta zrobiła tutaj dance floor, że tak powiem.
Tak.
Czy ty jesteś najedzona, czy tobie niczego nie brakuje?
Ja jestem przejedzona i czekam tylko na to, aż mi się zrobi miejsce na ten pyszny deser, bo jest z marakują. Więc coś, co kocham.
A to jest coś... Oczywiście Aneta, tak samo jak i ja, uwielbia marakuję, także kochani, jeszcze, żebyście mogli sobie to wyobrazić, ja wam potem powiem.
Złote, a skromne.
Złote, a skromne. Oczywiście tutaj mamy 24-karatowe złoto, jak żeby nie inaczej. Anetka, no po prostu tak jak ty się świecisz, tak pięknie wyglądają te ciastka. No oczywiście ty zdecydowanie lepiej, ale no
Zawstydzasz mnie.
nie, Aneta, ty wyglądasz po prostu tak szałowo, że ja się nie mogę dzisiaj na ciebie napatrzeć.
Ale to jest dzięki tobie, bo ty mnie na to namówiłeś.
Absolutnie nie. Żegnamy się! <laughs> Do zobaczenia niedługo.
Pa!